Drogie siostry, drodzy bracia, mam takie wspomnienie z dzieciństwa, z okresu, kiedy jeszcze byłem uczniem szkoły podstawowej, pierwszych lat szkoły podstawowej, ale też przedszkolakiem. Zwykle na wakacje jeździłem do babci, do dziadka, albo na cały lipiec, albo na cały sierpień. Moi dziadkowie mieszkali na wsi, w takiej niewielkiej wsi w Wielkopolsce. Wszystkie domy były w zasadzie zbudowane wzdłuż jednej ulicy. Domy pełne uroku, pełne wdzięku, bo zbudowane z takiego solidnego, dużego kamienia. W każdym takim domu mieszkały dwie rodziny, dawnymi czasy nawet i cztery rodziny, dwie izby, czasami więcej, w zależności. I to, co pamiętam, co było charakterystyczne, że przed każdym takim domem stały ławeczki. Na koniec dnia ciężkiej pracy na gospodarstwie czy w miejscowym PGR-ze mieszkańcy mieli taki zwyczaj, że siadali przed swoimi domami na tych ławeczkach i ze sobą przebywali, ze sobą rozmawiali. Różnie to wyglądało, czasami to było tak, że przy jednej ławeczce to było więcej kobiet, przy innej więcej mężczyzn, gdzieś tam więcej młodzieży, dzieci, gdzieś ktoś grał na jakimś instrumencie, ktoś śpiewał. I wokół tych ławeczek toczyło się życie społeczne. Dla mnie chłopca, który wychowywał się w mieście, to było niezwykle pasjonujące. Miałem takie też poczucie, takiego poczucie bezpieczeństwa, że jest mi dobrze z tymi ludźmi, że ich nie znam, ale miałem takie poczucie, że nic mi nie grozi, że doświadczam tam ładu, harmonii, pewnego porządku. Jakiś czas temu celowo nawet przejechałem przez tę miejscowość, środkiem tej miejscowości, żeby zobaczyć, czy właśnie w takim okresie wakacyjnym, letnim ciągle ludzie siedzą na tych ławeczkach. Ku mojej radości zobaczyłem, że domy są wyremontowane, rzeczywiście pięknie wyglądają w tej wsi. Widać, że mieszkańcy bardzo się starają. Natomiast mimo ławeczek, obecności tych ławeczek, niestety nikt już na tych ławkach nie siedział. Że to życie społeczne już przyjęło inny charakter, taki nazwijmy to bardziej nowoczesny, czyli bardziej każdy w swoim domu. Trochę mi się zrobiło smutno z tego powodu, ale też miałem takie poczucie wdzięczności za to, że mogłem doświadczyć takiego pięknego, dobrego życia akurat właśnie w tym miejscu, właśnie tego poczucia tej harmonii, ładu i porządku, takiego pewnego doświadczenia pokoju. Moi drodzy, opowiadam wam o tym moim doświadczeniu z dzieciństwa nie bez powodu, dlatego że obchodzimy, celebrujemy odpust w waszej parafii, a patronką jest Królowa Pokoju, Maryja, Królowa Pokoju. I ona jest właśnie tą, która prowadzi nas do źródła pokoju, czyli prowadzi nas do Księcia Pokoju, do Jezusa Chrystusa. Na Niego zawsze wskazuje.
I też kiedy patrzę na ten tytuł, to przypominają mi się te ławeczki, ale też takie moje osobiste doświadczenie pokoju, które mogłem zaznać, doświadczyć. I myślę, że to jest takie bardzo wspólne dla nas tutaj wszystkich obecnych, że tęsknimy za pokojem, że chcemy tego pokoju doświadczać, że chcemy, żeby nasze życie było naznaczone właśnie tym pokojem, żeby ten pokój był bliski nam i naszej rodzinie, tym osobom, które kochamy, które są częścią naszego życia. Maryja też sama, chociaż jest tą, która prowadzi do źródła pokoju, nie zawsze tego pokoju doświadczała. I o tym szczególnie mówi Słowo Boże. Nie wiem, moi drodzy, czy zwróciliście uwagę, ale kiedy przychodzi anioł do Maryi, kiedy obwieszcza jej dobrą nowinę i mówi, że ma tą szansę, ma tą możliwość, żeby być matką Syna Bożego, to na jej obliczu widzi, dostrzega niepokój, widzi w niej lęk, widzi w niej strach. Dlatego zwraca się do niej tymi słowami: nie bój się, Maryjo, czyli widzi w niej brak pokoju. I gdybyśmy jeszcze bardziej chcieli się utożsamić z Maryją w tamtym momencie, w tamtej chwili, to warto, żebyśmy sięgnęli do pierwszego czytania, dlatego że w pierwszym czytaniu jest opis pewnego niepokoju, pewnej ciemności, która jest wspólna dla wszystkich mieszkańców Izraela. Że Izraelici w takiej swojej mentalności, w swojej kulturze doświadczają ciemności, doświadczają mroku w swoim życiu, bo tęsknią za Panem Bogiem, ale nie wiedzą, jak tego Pana Boga spotkać, jak Go doświadczyć. Że przychodzą do nich prorocy, podejmują różne próby, różne momenty bliskości z Panem Bogiem, ale zawsze jest jakaś w nich przeszkoda, która odpycha ich od Pana Boga. Dlatego mają poczucie życia w mroku, w niepokoju. No ale też w tym czytaniu pierwszym jest zapowiedź, że przyjdzie pewnego dnia doświadczenie światła, czyli doświadczenie pokoju. I kiedy Maryja odpowiada pozytywnie na zaproszenie Pana Boga i swoim fiat wyraża chęć, wolę bycia matką Syna Bożego, to lęk znika z jej życia i staje się królową pokoju. I kolejne wydarzenia związane z życiem Jezusa, w których uczestniczy Maryja, o których opowiada Ewangelia, to tam możemy doświadczyć, widzimy, że Maryja jest tą, która też wnosi pokój w różnych miejscach, przy różnych okazjach. Chociażby kiedy idzie do Elżbiety, do swojej krewnej, kiedy wnosi pokój w życie młodych w Kanie Galilejskiej, kiedy ich prowadzi do Jezusa, albo kiedy stoi pod krzyżem, kiedy jest w wieczerniku razem z uczniami. Tam wnosi pokój, ale ten pokój nie wypływa z niej samej, tylko wypływa z tej niezwykłej relacji, którą ma ze swoim Synem, z Jezusem Chrystusem. I moi drodzy, też Słowo Boże opowiada nam i mówi, czym jest w ogóle pokój i w jaki sposób mamy patrzeć na pokój. Pokój w znaczeniu biblijnym to jest pewnego rodzaju całość, pewnego rodzaju kompletność, że mam wszystko, co jest mi potrzebne do tego, żeby żyć i nie doświadczam żadnych braków. I też pokój pojawia się wtedy, kiedy dostrzegam wszystkie elementy, które są w moim życiu i potrafię te elementy uporządkować, nadać im pewnego rodzaju właśnie ład i harmonię. I kiedy jeden semita mówi drugiemu semicie pokój, to wtedy w pewnym sensie składa mu życzenia i mówi do niego: bądź cały, bądź kompletny, nie krzywdź nikogo, nie bądź źródłem bólu, nieszczęścia, ale bądź tym, który wnosi właśnie ten pokój Boży. I moi drodzy, i też to królowanie Maryi, to jej prowadzenie nas do Księcia Pokoju, do Jezusa, odsłania dwa wymiary pokoju, takie dwa doświadczenia pokoju w naszym życiu. O tym więcej usłyszymy w czasie prefacji, kiedy kapłan będzie wypowiadał słowa prefacji. Dlatego, że ta pierwsza odsłona pokoju związanego z osobą Maryi wiąże się z tym, że Maryja rodzi Jezusa. Ona jest tą, która rodzi Jezusa. I to jest pokój wewnętrzny, to jest pokój, za którym tęsknimy w naszych wnętrzach. Gdybym miał taką zdolność, na szczęście tej zdolności nie mam, ale gdybym miał taką zdolność, że mógłbym wniknąć w wasze serca i zobaczyć, co się w was dzieje w waszym życiu, to pewnie to, co jest wspólne dla nas, że pośród różnych emocji, różnych stanów, które doświadczamy, to też jest w nas niepokój. I może być tak, że budzisz się rano i twoja głowa, twoje wnętrze jest pełne zatroskania o różne braki. Martwisz się o swoich bliskich, martwisz się o siebie, o różne wybory życiowe, o byt materialny, martwisz się o różne rzeczy w swoim wnętrzu. Czyli pojawia się pewnego rodzaju niepokój. I kiedy jest w tobie taka dysharmonia, taki brak porządku, to wtedy oddziaływujesz również na swoich bliskich. I może być tak, że nieraz obrywało się twojemu mężowi, nieraz krzywo spojrzałeś na swoją żonę, nieraz potraktowałeś źle swoje dzieci czy swoich sąsiadów, współpracowników, przyjaciół, ale problem nie jest w nich i dobrze wiesz, że problem nie jest w nich, w ich postawie, tylko ten problem, ta trudność jest związana z twoim nieporządkiem w środku, w twoim wnętrzu. Czujesz, że w tobie jest jakiś nieład, niepokój i on powoduje również chaos na zewnątrz.
Dlatego Maryja, jako ta, która rodzi Jezusa, daje nam pewnego rodzaju podpowiedź, że w tych różnych niepokojach, które doświadczamy, w tych różnych lękach, mamy z nimi przychodzić do naszego Mistrza, do Księcia Pokoju. Że możemy przyjść do Maryi, ona nas weźmie za rękę i zaprowadzi nas do Niego, jako do tego, który jest źródłem pokoju. Pamiętam, jak już przed paroma laty mieszkałem, pracowałem w Gdańsku, w naszym oblackim domu w centrum miasta. I tam przez ten dom przechodziło i dalej przechodzi bardzo dużo osób, przede wszystkim, żeby skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, ale też dużo ludzi przychodzi, żeby po prostu porozmawiać z kapłanem, z księdzem. I często przy okazji takich rozmów miałem okazję doświadczyć, usłyszeć, jak wiele osób chce opowiedzieć o swoim niepokoju, chce opowiedzieć o swoim chaosie, o swoim bałaganie. Ale nie z taką nadzieją, że ja dam jakąś złotą receptę, ale że przez swoje kapłaństwo ta osoba doświadczy też pokoju Chrystusa. Że Chrystus zagości w sercu, że dostanie taką prostą podpowiedź, że Chrystus jest źródłem pokoju, nie musisz sobie z wszystkim dawać radę, ale zawierzaj Jemu swoje życie. Weź Maryję za rękę i pójdź razem z nią do Jezusa, jako do tego, który jest źródłem pokoju, bo Maryja rodzi Jezusa. To jest, moi drodzy, ten pierwszy wymiar pokoju. Te różne tęsknoty nasze wewnętrzne, tęsknota za pokojem wewnętrznym. I w końcu ten drugi wymiar pokoju, o którym mówi prefacja, to jest ten moment, kiedy Maryja razem z uczniami przebywa w wieczerniku i oczekuje na zesłanie Ducha Świętego. I Maryja towarzyszy również uczniom w tym ich oczekiwaniu na Ducha Świętego. Sama na Niego czeka, ale też towarzyszy uczniom. I moi drodzy, i tu chodzi o ten pokój zewnętrzny. Pokój, który możemy dawać naszym bliskim, możemy dawać osobom, które spotykamy w naszym życiu. Tym pokojem możemy się również dzielić. I to takie szczególne doświadczenie dzielenia się pokojem ma miejsce w liturgii. Za moment kapłan powie nam wszystkim: przekażcie sobie znak pokoju. I to będzie taki właśnie moment dzielenia się pokojem z drugą osobą, z drugim człowiekiem. Ja akurat z tego miejsca mam dobry widok, widzę was całkiem dobrze tutaj z ambony i widzę taką naszą różnorodność, która jest w Kościele. Widzę różne twarze, każdy z nas ma swoją twarz, każdy z nas jest inaczej ubrany na swój sposób. Tutaj w tym miejscu dokonuje się też dużo, przeżywamy wiele emocji. Może być tak, że kogoś lubisz, kogoś nie lubisz, ktoś wzbudza w tobie jakieś przyjemne uczucia, do kogoś czujesz jakąś awersję. Czy jest to i pewnego rodzaju różnorodność. A pomimo tej różnorodności, tego bogactwa wielu osób, możemy dawać sobie pokój.
I zapraszam was właśnie, kiedy będzie ta okazja, ta możliwość, żeby tym pokojem się podzielić, to przeżyjmy ten moment dzisiaj bardziej świadomie. Może podaj dłoń osobie, która jest blisko ciebie. Jak z jakiegoś powodu nie chcesz podać dłoni, to uśmiechnij się do tego człowieka, powiedz mu to słowo pokój tobie. No bo ty dasz komuś pokój, podzielisz się z kimś pokojem, ale ktoś podzieli się również tym pokojem z tobą. I będziesz miała takie doświadczenie, takie poczucia, że jestem osobą przyjętą, jestem osobą chcianą, jestem osobą kochaną. To jest ta siła pokoju zewnętrznego, którego również możemy uczyć się od naszej Matki Maryi. Moi drodzy, to są te dwa wymiary pokojów, o którym mówi królowanie naszej Matki. Pokój wewnętrzny i pokój zewnętrzny. Obchodzicie tutaj odpust w parafii, waszej parafii. W związku z odpustem parafialnym jest taka możliwość, szansa zyskania odpustu zupełnego albo dla siebie, albo dla jednej osoby zmarłej. O tych warunkach odpustu jeszcze usłyszycie w ramach ogłoszeń parafialnych. Ale chcę was jeszcze zaprosić do takiego jednego gestu. No bo skoro jest odpust, są imieniny, to nie tylko dostajemy prezenty, ale też możemy dzielić się prezentami. Ojciec Święty Jan Paweł II mówi, że jedną z piękniejszych modlitw o pokój jest różaniec. Zachęcam was również siebie, zapraszam do tego, odmówmy dzisiaj przynajmniej jedną dziesiątkę różańca o pokój. I odmów tę dziesiątkę różańca o ten pokój, który jest dla ciebie w tej chwili najważniejszy, najbardziej dla ciebie potrzebny. Może to będzie pokój na świecie, może o pokój w Ukrainie, może to będzie pokój w twoim domu albo pokój w twoim wnętrzu. Ale z racji tego odpustu daj prezent, duchowy prezent razem z Maryją. Pójdź do Jezusa i pomódl się o ten pokój, który jest dla ciebie najważniejszy, najbardziej istotny, według ciebie najbardziej potrzebny. Moi drodzy, kończąc, Ojciec Święty, papież Paweł VI przemawiał w ramach spotkania ONZ-u i w ramach tego spotkania wypowiedział pełne emocji przemówienie właśnie na temat pokoju. I w swoim wystąpieniu użył też takiego jednego zdania, które brzmi następująco. Nigdy więcej wojny. Nigdy żadnej wojny. Jeśli chcecie być braćmi, porzućcie broń. Niech ta uroczystość odpustowa Najświętszej Maryi Panny, Królowej Pokoju, będzie dla nas okazją, taką szansą, żeby porzucić broń, zostawić broń A chwycić za dłoń Najświętszą Maryję Pannę i pójść razem z nią do Jezusa, Księcia Pokoju, żebyśmy doświadczali tego pokoju w naszych wnętrzach i potrafili dzielić się tym pokojem na zewnątrz. Żebyśmy doświadczali ładu, harmonii, porządku, tak jak doświadczałem, miałem tę okazję doświadczać w swoim dzieciństwie podczas wakacji u babci, u dziadka, w tych niewielkich ławeczkach, które mnie osobiście prowadzą do doświadczenia pokoju, tego Chrystusowego, tego pokoju Bożego. Amen.